Connecting to A I. Connecting to A I. Connecting to A I.
To jest podcast A I Codziennie, czyli co słychać w sztucznej inteligencji. Zapraszam do wysłuchania najciekawszych informacji ze świata A I.
Dzień dobry, przy mikrofonie Michał Dobrzański, to jest podcast A I Codziennie, odcinek numer sto dwadzieścia dziewięć. Dziś jest czwartek, dwudziestego pierwszego marca. Zapraszam do wysłuchania najciekawszych informacji ze świata sztucznej inteligencji. A przy okazji dziś jest pierwszy dzień kalendarzowej wiosny, bo astronomiczna wiosna zaczęła się wczoraj, wczoraj o świcie. Oprócz tego mamy dziś dzień Wagarowicza. Chętni mogą też dziś topić marzannę. I ja powiem nawet więcej. Mamy dziś też Międzynarodowy Dzień Lasów, ustanowiony przez O N Z, Światowy Dzień Poezji, ustanowiony przez UNESCO oraz Międzynarodowy Dzień Geodety. Jest wśród nas jakiś geodeta? No dobrze, a więc no można powiedzieć, że każdy znajdzie dla siebie powód do świętowania, więc miłego świętowania Ci życzę. A o czym opowiem w dzisiejszym odcinku? Zaczniemy od rozkminki, czy popularność A I to jest bańka, bańka, która może zaraz skończyć się krachem na giełdach. Potem opowiem o wyniku barometru polskiego rynku pracy, o takim badaniu dotyczącym przedsiębiorców i ich percepcji planów związanych z A I. Następnie powiem parę słów na temat nowego chipu od Nvidii i skończę sposobem na obejście zabezpieczeń w ChatGPT. Zapraszam do wysłuchania dzisiejszego odcinka. Rozpoczynamy od newsa o obawach dotyczących pęknięcia bańki A I na giełdach. Analitycy są podzieleni. Jedni ostrzegają przed spekulacyjną bańką, inni wierzą w solidne fundamenty A I. Indeksy przeżywają wzrosty, również warszawska giełda, która to naśladowała tendencje z Nowego Jorku, jeśli chodzi o, o notowania spółek, e, technologicznych. W marcu jednak obserwujemy spowolnienie, co niektórzy wiążą z oczekiwaniami na decyzję Fed w Stanach o stopach procentowych. Warto zastanowić się nad potencjałem ryzykownych aktywów. Pomimo pesymistycznych prognoz, jakie snuje chociażby Elon Musk, często tutaj przeze mnie przytaczany, odnośnie do finansów, e, amerykańskich, a także pomimo ostrzeżeń Jeremy'ego Granthama przed, e, bańką spekulacyjną na rynku A I, nie brakuje też głosów, które wskazują na długoterminowy potencjał sztucznej inteligencji. Wiadomo, Nvidia i inni technologiczni giganci są często wymieniani jako przykłady firm napędzających wzrost na Wall Street. Jednak nie brakuje obaw przed nadmiernym zadłużeniem Stanów Zjednoczonych i potencjalnym dodrukiem pieniądza.
Podnoszą je te obawy czołowi przedsiębiorcy i inwestorzy, a Robert Kiyosaki przewiduje nawet spektakularne załamanie amerykańskiego rynku akcji. A więc obserwujemy mieszane sygnały z rynków finansowych oraz różnorodne opinie ekspertów na temat przyszłości A I i gospodarki Stanów. Niektórzy widzą obecne trendy jako początek długoterminowego wzrostu napędzanego postępem technologicznym, inni natomiast ostrzegają przed ryzykiem nadchodzących korekt. Teraz zerknijmy, jak sztuczna inteligencja wpływa na rynek pracy w Polsce. Wyniki barometru polskiego rynku pracy, który, które to badanie dostarcza Personnel Service, wskazują, że trzydzieści siedem procent firm w Polsce zwolniło w ciągu ostatniego roku co najmniej jednego pracownika, zastępując go sztuczną inteligencją lub rozwiązaniem z zakresu robotyki. Mimo że niektórzy eksperci sugerują, że dzięki A I w przyszłości praca może stać się niepotrzebna, no to już teraz widzimy realne skutki jej wdrażania, wdrażania no, rozwiązań związanych z A I. Otóż niemal połowa pracodawców obawia się, że automatyzacja zmniejszy liczbę miejsc pracy. Pomimo tego dwadzieścia cztery procent firm już wdraża technologię A I i związane z automatyzacją, a kolejne dwadzieścia dwa procent planuje to zrobić w niedalekiej przyszłości. Największe przedsiębiorstwa są tutaj na czele. Nic w tym dziwnego, myślę sobie. Co trzecie z nich aktywnie wdraża już nowe technologie. Sektory takie jak transport, spedycja i logistyka, a także handel są szczególnie zainteresowane automatyzacją. Niemal połowa z tych firm, firm z tych sektorów wskazuje na konieczność wdrożenia sztucznej inteligencji. W obliczu rosnących kosztów i presji inflacyjnej przedsiębiorcy szukają sposobów na optymalizację wydatków, a automatyzacja wydaje się być jednym z rozwiązań. Bardzo ciekawym aspektem jest też to, że połowa firm planuje szkolenia z zakresu obsługi nowych systemów i maszyn, a co trzeci pracodawca zamierza przekwalifikować pracowników, których miejsca pracy zostaną zautomatyzowane. Z drugiej strony tylko trzy procent firm nie planuje żadnych działań w związku z wdrożeniem automatyzacji, co pokazuje, że choć automatyzacja i A I mogą stanowić zagrożenie dla tradycyjnych miejsc pracy, istnieje też potencjał dla przekwalifikowania i tworzenia nowych specjalności w ramach adaptacji do zmieniającego się rynku pracy. Kolejny wątek dotyczy firmy Nvidia, która dostarcza nam no, całkiem sporo materiału do tego podcastu. Niemal codziennie o Nvidii mówimy. No teraz wprowadzają na rynek nową rewolucję. Firma ogłosiła wprowadzenie układów A I opartych na architekturze Blackwell, które mają być o wiele bardziej wydajne i energooszczędne niż poprzednie generacje.
Dyrektor generalny Nvidii Jensen Huang określił procesory graficzne Blackwell jako motor napędowy nowej rewolucji przemysłowej, podkreślając ich znaczenie dla rozwoju generatywnej A I. Nowe układy Blackwell z pierwszym modelem G B dwieście Grace Blackwell Superchip, taka jest jego nazwa, mają zaoferować pięciokrotny skok wydajności. Umożliwi to trenowanie większych i bardziej skomplikowanych modeli A I. Amazon już zapowiedział budowę klastra serwerów opartych na nowych chipach, a Nvidia planuje dostarczyć swoim partnerom gotowe serwery G B dwieście N V Link dwa. Warto zaznaczyć, że Nvidia nie podała cen nowych układów, ale no, biorąc pod uwagę ceny poprzednich generacji i fakt, może przede wszystkim, że firma nie ma problemów ze sprzedażą swoich produktów, można się spodziewać, że będą one również bardzo wysokie. Pomimo tego Nvidia utrzymuje silną pozycję na rynku z kapitalizacją rynkową wynoszącą obecnie ponad dwa biliony dolarów, co czyni ją trzecią najdroższą amerykańską spółką notowaną na giełdzie. Kolejna wiadomość dotyczy ciekawej metody obejścia ograniczeń narzuconych chatbotom, takim jak ChatGPT chociażby, przy użyciu grafiki ASCII. Badacze odkryli, że wiele dużych modeli językowych ma trudności z przetwarzaniem obrazów ASCII, co pozwala na obejście zasad blokowania potencjalnie szkodliwych odpowiedzi. Przez zamianę słów na rysunki ASCII w zapytaniach możliwe jest wywołanie u chatbotów odpowiedzi. Odpowiedzi, które w normalnych warunkach byłyby zablokowane. Przykład pierwszy z brzegu to przepis na skonstruowanie bomby. Celem badań jest zidentyfikowanie luk w zabezpieczeniach modeli językowych i zwiększenie bezpieczeństwa. Wyniki badań mają pomóc w testowaniu bezpieczeństwa modeli językowych i zabezpieczeniu ich przed potencjalnymi atakami. A więc luki są i są banalne do obejścia, więc jest nad czym pracować. Dzisiejszy odcinek dobiegł końca. Dziękuję za wysłuchanie go. Udanego pierwszego dnia wiosny. Słyszymy się oczywiście jutro. Cześć.
To już wszystko na dziś. Dzięki za wysłuchanie A I Codziennie. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o omawianych tematach, linki do wiadomości znajdziesz w notatkach odcinka. Pamiętaj o włączeniu subskrypcji tego podcastu, co sprawi, że Twoja aplikacja powiadomi Cię o nowym odcinku. Będziemy też bardzo zobowiązani, jeśli udostępnisz ten podcast w swoich mediach społecznościowych. Dzięki temu jeszcze więcej osób dowie się o możliwościach, jakie może przynieść sztuczna inteligencja każdemu z nas. Dziękujemy i do usłyszenia jutro.
Koncept Audio.